Ósmy pierwszy piątek. Pierwszopiątkowe zatrzymanie. Dlaczego Jezus jest tak bardzo hojny, skoro zrobił już dla nas tak niewyobrażalnie dużo? Przypomnijmy sobie rodziców, którzy obiecują, że jeśli posprzątamy pokój albo pouczymy się trochę, to czeka już na nas jakaś nagroda, niespodzianka. Przecież proszą nas o takie normalne, codzienne rzeczy, właściwie prawie nic nieznaczące w porównaniu z tymi, które sami robią dla nas. Jednak gdy się kogoś naprawdę kocha, to chce się dla niego samych najlepszych rzeczy. Ale czego tak naprawdę chcą dla nas rodzice? Żebyśmy robili coś tylko dlatego, że czeka na nas nagroda? Szybko mogłoby się okazać, że gdy nagroda nie jest dla nas bardzo atrakcyjna lub musimy na nią dłużej pracować, to po prostu zrezygnujemy. Oczywiście nie chodzi im o to. Chcą uczyć nas krok po kroku podejmowania coraz większego wysiłku i wzrastania w cnocie cierpliwości w oczekiwaniu na nagrodę. I robią to właśnie z wielkiej miłości do nas. Tego samego chce dla nas Jezus, bo przecież kocha nas bardziej niż ktokolwiek inny. Oddał swoje życie za nas i jest gotów umierać na nowo za każdy nasz grzech, byśmy mogli zostać ocaleni, by żadna dusza nie została potępiona. Nie nudzi się ciągle w kółko powtarzać, dawać nam szansę, podpowiadać, co możemy zrobić, by się nawrócić, by być lepszymi i by być bliżej Boga Ojca, który czeka na nas z wyciągniętymi rękoma. Obiecuje nam niebo i wieczne szczęście. Wie jednak, że abyśmy nauczyli się dobrze wybierać, musi nas to kosztować sporo wysiłku. W Jego sercu jest nasz ratunek, ale świat oferuje nam miliony błyskotek, które mogą łatwo przysłonić ten jedyny, najcenniejszy skarb. Niektórych Bóg sam wybiera i prosi, by uczynili dla Niego coś szczególnego, żeby mogli pomóc nie tylko sobie, ale też i wielu innym. W szkole pani nauczycielka, gdy pyta, to czeka, aż ktoś się zgłosi. Czasem przy łatwym pytaniu, które nie wymaga wysiłku, widzi las rąk w górze. Bywa jednak i tak, gdy na przykład pyta, kto pomoże w nauce koledze, który ma zaległości i poświęci na tę pomoc swój wolny czas, napotyka unikające spojrzenia. Tak często myślimy o sobie. Pan Jezus też przychodzi, pyta, czy chcemy być Jego uczniami i prosi, by nowinę o Jego kochającym sercu nieść całemu światu. Jak łatwo można Mu odmówić, tym bardziej gdy jesteśmy kuszeni, by się poddać i znaleźć 100 wymówek, dlaczego nie teraz. Na szczęście są tacy, którzy słuchają tego wezwania.
Wiele osób kocha Najświętsze Serce Pana Jezusa. Jednymi z nich są święta Małgorzata Maria Alacoque i święta Faustyna Kowalska. Świętą Małgorzatę Marię poprosił Pan Jezus o propagowanie, czyli szerzenie nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca, o komunię wynagradzającą tego dnia po wcześniejszej spowiedzi świętej. Poprosił ją również o namalowanie i umieszczenie w domu obrazu Jego Najświętszego Serca, otoczonego koroną cierniową, z którego wychodzą ogniste płomienie miłości i które ma ranę przebitego boku. Natomiast świętą Faustynę prosił o namalowanie obrazu Jezu ufam Tobie, o którym mówiliśmy już wcześniej. Czy miały życie pozbawione trudów i cierpień, a wypełnione przyjemnościami i zabawą? Na pewno nie. Jednak wiemy na pewno, że były szczęśliwe w bliskości Jezusa i osiągnęły radość wieczną w niebie. Jak w takim razie każdy z nas może jeszcze piękniej odpowiedzieć na miłość Boga Ojca, który tak bardzo się o nas troszczy? Oczywiście powinniśmy się radować i okazywać Mu wdzięczność za to, czym nas obdarza. Możemy jednak, naśladując świętą Małgorzatę Marię i świętą Faustynę, ofiarować swoje życie i pozwolić Mu przemieniać coraz bardziej swoje serce w Jego serce.